Historia psychuszki ciąg dalszy, bo tutaj się okazało, że równolegle do tej jednej psychuszki Marcina Celarka tutaj się podpina Monika Organiściak, sędzia też, i tworzy sobie równoległą psychuszkę. W ogóle dlaczego? Dlaczego? Ktoś by zapytał, jak to równolegle dwie psychuszki do jednego człowieka i co to ma związek z Moniką, jak to nikt nic nie wiedział? No właśnie, nikt nic nie wiedział, a tu się okazuje, że sędzia po czterech latach, jak już zamknęła sprawę, bo ona zaczęła te psychuszki, znaczy ona zaczęła z tymi biegłymi, dalej z tymi biegłymi i teraz najpierw biegłe mówią, że niepoczytalność, panie Rafale, do domu oczywiście i środek zapobiegawczy. I po czterech latach okazuje się, że Monika chyba nie zamknęła tych akt, bo te akta miały być zamknięte, tylko że Monika sobie z tych akt zrobiła jakieś K O, proszę bardzo. I teraz nagle w tych aktach w K O nowa rzecz, badania sądowo-psychiatryczne w zamknięciu, bo przypominam, Monika to wszystko zaczęła, więc teraz, mówię, będzie podłączała się pod szpital, czyli wzmacnia prawdomówność systemu. Bo Monika wcześniej w dwa tysiące pierwszym roku to ona chciała mnie ubezwłasnowolnić, czyli właściwie to jest taka wersja ubezwłasnowalniająca psychiatryk. Nie dało się, więc cały czas Monika tutaj silnie negatywnie chce mnie zniewolić, tak? Bo to jest Monika, która powiedziała, że nie będzie mnie zniewalać, bo tutaj jest choroba. A jak jest choroba, to się nie robi gorzej choremu. A tu się okazuje, że Monika, co ona może obserwować w akta jakichś spraw karnych? Ja się pytam, to co jakieś stare, zamknięte akta interesują jakieś nowe akta? To mówię, to są takie akta, które chyba czekają na kolejne akta. To Monika, tak? Bo Monika czeka, czeka, czeka na kolejne akta. Nie wiem, czy to jest w jej zakresie obowiązków, takie coś, że po zamknięciu akt ona mówi, u mnie będzie jeszcze aktywne w komputerze i jak tylko coś przyjdzie nowego, to ja sobie podłączę do tego starego, a potem z tego starego, jak przyjdzie wystarczająco dużo, to mogę na przykład zrobić psychiatryk. Proszę bardzo, tak Monika pracuje. Widzicie, mówię, do starych akt wystarczy poczekać, a po czasie, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku, zrobić sobie na przykład sprawy dwa K O sześćdziesiąt pięć przez dwadzieścia cztery. Proszę bardzo. Czyli psychiatryk. Widzicie, tak działa moc starych akt, zamkniętych, zakończonych, które, przypominam, Monika mi odmówiła odwołania się. Więc wszystko zostało zamknięte w sądzie rejonowym, bez żadnego prawa apelacji, nic, nic, nic. Oczywiście zrobiony byłem tak, że no, no wiecie, tu jest taka jedna wielka niespodzianka. Co tutaj się dzieje, ale zamiar urzędników jest jaki?
Jaki? Rafał jest zagrożeniem dla porządku prawnego, czyli to jest proste. Jeżeli Monika Organiściak, Paulina Sarałojko, Małgorzata Anna Hęce-Święczkowska stwierdzą, że jestem zagrożeniem dla porządku prawnego, jeszcze Marcin Celarek, jeszcze paru policjantów, wszyscy urzędnicy podnieśliby rękę, że Rafał jest zagrożeniem dla porządku prawnego, czyli przestępca przyszły, a ja mówię, to jest niemożliwe, bo właśnie Monika mi dała szpital, czyli jeżeli jedne osoby pragną komuś szpital, musi być bardzo chory i ten bardzo chory to już na pewno jest niepoczytalny, już na pewno się go nie karze, bo właśnie jest bardzo chory. No to zrozumcie. Mówię jeszcze raz, jeżeli tak dużo osób chce takiego szpitala, to ja muszę być tak bardzo chory, że nietykalnie z K K i innych takich K K. O, widzicie, tak to działa, bo po to się do szpitala, że nie do więzienia, bo oni, widzicie, wybierają cały czas te szpitale i lekarze, czyli głowa, głowa, głowa. A im bardziej głowa, to pamiętajcie, mniej karania, czyli łagodniej do człowieka. Więc powinni z wielką łagodnością do mnie podchodzić. Widzicie, bo jak na przykład pięć osób by zobaczyło, o, Rafał do szpitala, to z wielką łagodnością, tak, bo razem, wspólnie, jak oni by się zachowywali, jakby oni mnie odprowadzali do szpitala. Słuchajcie, weźmy tego sędziego, Marcina i tam policjantów i teraz proszę bardzo, odprowadźcie Rafała do szpitala psychiatrycznego. To oni by musieli mi życzyć chyba, Rafale, powrocie do zdrowia, Rafał, kurde, Rafał, nie wiem jak tam ci będzie, wiesz, wkładamy cię do psychiatryka, Rafał. Tak? Tak by mnie traktowali, czy raczej na kopach by mnie tam wstawiali? Czyli widzicie, to jest rodzaj kary, więc to nie ma nic wspólnego z leczeniem w tych umysłach. Te umysły nie myślą w kategoriach Rafał jest chory, tylko Rafał jest poprzez zagrożenie, to oni są właśnie zagrożeni, bo widzą, że ja ich rozpracowałem, dlatego mówię, to jest wielki strach i teraz oni co mają najgorszego, to sobie wykorzystają. Proszę bardzo, psychuszka, da się, da się. Tylko nie z panem Rafałem, niestety, niestety, bo ja się na tym znam. Jestem ekspertem i dlatego mogę też spokojnie o tym rozmawiać i się tego nie boję. Można powiedzieć, że jestem takim człowiekiem, który się nie boi, dlatego jest poza. O, nie gram rolę ofiary. O, nie przyłączam się do takiej zabawy jak sprawca i ofiara. Więc ja nie mówię, że oni są sprawcami, tylko że oni są graczami. Ja gracz, oni gracz. Dobrze, no to on gra poprzez negatywność. Dobrze. To teraz instrukcja. Jak się gra z graczem poprzez negatywność? Dobrze, no to będzie używał wzmocnień negatywnych przekonań. Bardzo dobrze. Ile ich jest? A, piętnaście, spoko. Czy są jakieś neutralizatory do tego? Też są. Proszę bardzo. No więc jak umiemy jedno, umiemy drugie, czyli mamy pełen zestaw instrukcji, jak zachować się w obliczu tak zwanego człowieka, który jest paranoiczny, czyli skurczony, czyli negatywnie ustawiony gracz. To negatywnie ustawiony gracz zgra się tak, że masz go na stole, a, no, to graj sobie, proszę bardzo. Ucz się grać, ucz się grać z negatywnym, bo my wszyscy wyrośliśmy z takiej negatywności. Dlatego teraz jak się budzimy, to dopiero wtedy można zobaczyć, kogo tak naprawdę masz przed sobą. No, umysł, tak patrzysz na umysł. Ten umysł ci mówi, że panie Rafale, pan jest zagrożeniem dla porządku prawnego. Dobrze czy niedobrze? Mówię, to co? To co, co, co trzeba zrobić? Mówi, żeby nie być może. To oni mówią, postępuj pan zgodnie z prawem, wtedy pan nie będziesz zagrażał. Ja mówię, aha, a jak to już wszystko upadło? Czy ja jestem zagrożeniem dla porządku prawnego, czy to już upadło? To już nie jestem zagrożeniem, tylko ujawniam, bo ja nie jestem zagrożeniem, tylko ujawniam. Przy najbliższej okazji to wygląda tak, a przy tej okazji ujawniam tak, a przy tej okazji tak. Można powiedzieć, jestem ujawniaczem, a nie zagrożeniem. Jestem ujawniaczem dla porządku prawnego, bo spotykam się właśnie z tymi, co wskazują palcem, co oni się najbardziej boją i są teraz, czują się najbardziej zagrożeni. Dlatego tyle policji, proszę bardzo, więc jak się pan Rafał pojawia, to się pojawia policja. Dlaczego? Ponieważ pan Rafał nie jest zagrożeniem, tylko pan Rafał jest dziennikarzem i ujawnia. W sposób taki, że zadaje pytania i ma odpowiedzi. To tak to można powiedzieć. Czyli wykazuje samą niekompetencję. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, samo niekompetencja. To oni mogą nazwać to zagrożeniem, proszę bardzo. Tylko że mówię, jak oni niepoprawnie używają słów, to też się nie liczy. To też można zobaczyć, kto jakich słów używa, to taki ma umysł. Mówię, Paulina Sara Łojko, Marcin Celarek i inni, jak używają takich słów, że ja jestem zagrożeniem dla porządku prawnego, w znaczeniu takim, że co, że sądownictwo się będzie musiało mną zająć, bo tak, tak, na końcu chodzi o to, że ja prędzej czy później trafię pod sąd, tak, bo zagrożenie, tak, policja przyjechała, ojejku, faktycznie zagrożenie, będzie się pan sądził tutaj w sądzie rejonowym w Królestwie Szaleństwa, tak. I będą panu znowu przypisywać zagrożenie, panie kochany, no właśnie, a ja mówię, to sobie kanał obejrzyjcie, ja nie mogę być zagrożeniem, jak mówię, nie walczę, nie walczmy, nie walczymy, bez walki, to nie mogę tu przychodzić i być oskarżony, że ja jestem zagrożeniem, mówię, bo jak ktoś robi na siłę, to znaczy jest bez pojęcia, to już można to powiedzieć, bez pojęcia. Więc Rafał, jeszcze raz mówię, nie jest zagrożeniem dla porządku prawnego, pan Rafał jest prawem, może tak, pan Rafał jest prawem, raz, dwa, trzy, cztery, to jest prawo. O, absolut. Pan Rafał jest absolutnym prawem, jest prawem, którego nie można zmienić, nadpisać i usunąć, to jest moje prawo. Moje prawo jest mieć takie prawo, kropka, którego nie można usunąć, zmienić ani nadpisać. To jest moje prawo, o i właśnie, i nie trzeba go strzec, i ani to nie jest żadne zagrożenie, bo prawo jest prawem. I ten, kto rozumie prawo, to nie napisze, czy tam nie wytknie drugiemu, że ktoś zagraża dla porządku prawnego. No to mówię, mi tutaj nikt nie zagraża.
W pewnym sensie tylko, że tworzą, chcą wzbudzić we mnie tak duży strach, o, żebym ja się uciszył. I wtedy jak ja się uciszę, o, to znaczy, że porządek prawny chyba jest, a mi się wydaje, że nie, bo właśnie jest era transformacji i to jest koniec tego systemu, więc u nas w Jaworznie wygląda koniec systemu tak na przykład. I to jest właśnie, mogę podziękować Marcinowi Celarkowi, K M P w Jaworznie, że wpadli na tak durny pomysł. Jeszcze oskarżają mnie o głowę, gdzie ja nauczam ludzi psychologii, świata pojęć. Mówię, ludzie wszyscy tutaj w okolicy, świat pojęć. Definicje tworzą ograniczenia. A oni mówią, dobrze, panie Rafale, to jeszcze tutaj proszę bardzo do Toszka. Ja mówię, aha, świetnie, dobrze. Więc ja rozwalam też system w ten sposób, że nie tylko ten system tak zwany prawny runął, ale też świat pojęciowy lekarzy, że na przykład schizofrenia nie jest prawdziwą chorobą. Zaraz przyjdę! Właśnie, zaraz przyjdę, więc powtarzam, schizofrenia nie jest prawdziwą chorobą, wybijcie sobie z głowy. I teraz trzeba znowu porozmawiać, co to jest ta schizofrenia, bo ludzie za to siedzą w psychiatryku. A ja podobno, są tacy lekarze, którzy podobno mówią, że ja to mam, bo mnie przebadali. Tylko po badaniu mogą wiedzieć, bo przed to nie, pamiętajcie. I tu się okazuje, że jest taki zakład, który mnie nie przebadał, a twierdzi, że jestem przebadany. O, i tutaj trzeba by też się przyjrzeć lekarzom. I tak naprawdę muszę już kończyć.